Dzień dobry, Karolina Jaszczuk, witam w kolejnej rozmowie BP24. Dzisiaj naszym gościem jest Robert Woźniak, przewodniczący klubu radnych Koalicji Obywatelskiej w Radzie Miasta Biała Podlaska. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zacznijmy od tego, że jest pan radnym już od jakiegoś czasu. Jak ocenia pan współpracę z prezydentem?
Pani redaktor, praca z prezydentem układa się bardzo owocnie. Widać to po budżecie miasta, widać to po inwestycjach, które powstają. To wszystko jest dzięki rozmowom, które prowadzimy jako klub Koalicji Obywatelskiej z prezydentem. Dyskutujemy, dużo rozmawiamy. Czasami się nie zgadzamy, mamy swoje pomysły, ale jak widać po efektach, w naszym mieście miasto się rozwija i to jest właśnie ta dobra współpraca z panem prezydentem.
Jeśli współpraca układa się dobrze, to rozumiem, że praca prezydenta w pana ocenie też jest owocna.
Tak, jak najbardziej. Tutaj poznajemy to po efektach, które widzimy, którzy mieszkańcy naszego miasta widzą. To jest różnego rodzaju inwestycje, to jest budowa nowych rond, poprawa infrastruktury w naszym mieście, jak wiele innych działań.
A jak układa się współpraca z Bogusławem Broniewiczem, przewodniczącym Rady Miasta?
Rada Miasta, jak pani redaktor wie, Biała Samorządowa ma trzech radnych, między innymi pana przewodniczącego Bogusława Broniewicza. I wydaje mi się, że ostatnie czasy, ostatnie wywiady pana przewodniczącego wskazują odrębność, czyli stał się tak jakby przedstawicielem swojego środowiska, swojego ugrupowania, zapominając troszeczkę o tym, że jest przewodniczącym wszystkich radnych i reprezentuje wszystkich radnych. Natomiast jego wypowiedzi ewidentnie wskazują na to, że obrał kierunek Białej Samorządowej. Widać to po konferencjach prasowych, które są udzielane i wypowiada się głównie jako przewodniczący, jako członek Stowarzyszenia Białej Samorządowej, a nie jako przewodniczący Rady Miasta.
W takim razie według pana, jak powinna wyglądać praca przewodniczącego? Jak powinien się zachowywać?
Powinien przede wszystkim słuchać radnych, słuchać wszystkich środowisk, szukać wspólnych rozwiązań, wspólnego dialogu w podejmowaniu decyzji. Jeśli się nie rozmawia, to trudno, żeby ta współpraca wyglądała dobrze.
Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej złożył projekt uchwały, która miałaby zakazywać przedstawień cyrkowych z udziałem żywych zwierząt w mieście. Skąd taki pomysł?
Pomysł, panie redaktor, narodził się po spotkaniu pana prezydenta Zosi. Zosia to jest uczennica drugiej klasy szkoły podstawowej, gdzie w tamtym roku złożyła petycję do pana prezydenta, gdzie podpisała się pod tą petycją cała jej klasa, właśnie odnośnie zakazu występowania zwierząt w cyrku. Z tym się nic nie działo i stwierdziliśmy, bo bardzo podobnie myślimy w tym kierunku, nasze środowisko też jest przeciwne takiemu traktowaniu takich zwierząt. I stwierdziliśmy, że warto zaakcentować ten głos Zosi, głos tych właśnie najmniejszych mieszkańców, którzy obserwują to, widzą to, jak to jest traktowane, jak zwierzęta są traktowane i postanowiliśmy jako klub złożyć taki projekt do prezydenta zabraniający występowaniu zwierząt w cyrku właśnie na terenie miasta Biała Podlaska, na terenach miejskich.
To w takim razie, czy w Białej już nie zobaczymy cyrku?
Nie, panie redaktor, jak najbardziej cyrk Białej Podlaskiej zobaczymy, natomiast nie będą występowały w nich zwierzęta. Są różnego rodzaju inne formy pokazywania, na przykład hologramy, takie rzeczy się już dzieją, mamy XXI wiek, jest to bardzo modne w ostatnim czasie, ale mamy też pokazy akrobatyczne, gimnastyczne, także tutaj w tym kierunku, ale właśnie bez męczarni tych zwierząt, które są tresowane, przewożone w takich nieludzkich warunkach. Tego w Białej nie zobaczymy.
Wiem, że Koalicja Obywatelska złożyła nowy projekt uchwały. Czy może pan zdradzić kilka słów na jej temat?
Tak, panie redaktor, złożyliśmy do Rady Miasta projekt uchwały odnośnie zwiększenia zezwoleń na sprzedaż alkoholu poza miejscem sprzedaży. Chodzi o sklepy spożywcze, gdzie nie mają takiej możliwości, czyli funkcjonują bez alkoholu, tak kolokwialnie mówiąc. Skłoniło nas do tego rozmowy z mieszkańcami. Mamy ponad 500 podpisów mieszkańców, którzy domagają się takiego czegoś i po części jest to dbanie o pracowników, o przedsiębiorców bialskich. Mamy sygnały, że jeśli nie będą miały te sklepy konkretne zezwoleń, to będą musiały zamknąć się. To oczywiście skutkuje zwolnieniem z pracy wielu pracowników. Nie możemy sobie na to pozwolić, żeby w Białej Podlaskiej osoby traciły miejsca pracy. I to właśnie powoduje, ten projekt uchwały spowoduje, że te miejsca pracy zostaną utworzone. I muszę tu, panie redaktor, jeszcze powiedzieć, że wiele nowych punktów, które czekają po prostu na te zezwolenia, będą mogły je uzyskać, bo na dzień dzisiejszy nie ma wolnych zezwoleń, będą mogły je uzyskać, po czym zwiększając zatrudnienie w naszym mieście, jak i oczywiście płacąc różnego rodzaju opłaty zwiększające budżet naszego miasta. I tutaj chciałbym tylko od razu sprostować, bo pewnie pojawią się jakieś takie zarzuty, że zwiększamy liczbę zezwoleń, że to się zwiększy, jeśli chodzi o sprzedaż tych napojów alkoholowych. Nie, to jest oczywiście nieprawda. Zwiększenie punktów, czyli nie spowoduje, że ten alkohol będzie więcej Więcej będzie się go sprzedawało. Natomiast jeszcze jest ten aspekt, że będziemy mieli cały czas pod kontrolą tą sprzedaż tego alkoholu.
Czy jako radny ma Pan jakiś nowy pomysł na to, co chciałby zrealizować w przyszłości w mieście?
Tak, panie redaktor, pomysłów jest bardzo dużo. W tej chwili jesteśmy troszeczkę ograniczeni przez tą pandemię. Natomiast ja jako radny cały czas staram się poprawiać bezpieczeństwo w naszym mieście. Ze względu na działalność, jaką prowadzę, ruch drogowy jest mi bardzo bliski, czyli różnego rodzaju poprawa infrastruktury, budowanie nowych rozwiązań, powstaną nowe ronda w Białej, nowe drogi, oznakowanie, czasami bardzo banalne, ale tutaj czasami brakuje oznakowania, tutaj jest go za dużo. Cały czas poprawiamy to bezpieczeństwo, budujemy nowe przejścia dla pieszych, nowe chodniki. To wszystko, mam nadzieję, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w naszym mieście, że naszym mieszkańcom żyje się po prostu łatwiej, lepiej.
A jakiś taki przykładowy pomysł, który miałby powstać w mieście? No nie wiem, nowe rondo, skrzyżowanie, most, cokolwiek.
Tak, panie redaktor, no, most już jest w budżecie miasta zapisany. Jest to wspaniałe rozwiązanie, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową. Tutaj Koalicja Obywatelska oczywiście dwoma rękami podpisuje się pod tym rozwiązaniem. Jest to coś fantastycznego. Zostawimy namacalny ślad naszej działalności, który będzie służył na wiele pokoleń i ułatwi oczywiście przemieszczanie się mieszkańcom. Ale mamy też takie pomysły, nawet, znaczy nie mogę go zdradzić jeszcze do końca, bo jest w fazie realizacji, ale na pewno Państwo dostaniecie zaproszenie na otwarcie, można tak powiedzieć, otwarcie tego pomysłu, który się urodził i jest już w trakcie realizacji, ale wybaczy Pani redaktor, że nie mogę jeszcze go zdradzić, ale na pewno będzie on widoczny w naszym mieście.
Zostaniemy jeszcze chwilę w temacie ruchu drogowego. Jakiś czas temu otwarto dwa nowe ronda w Białej Podlaskiej. Wiem, że Koalicja Obywatelska ma swoje propozycje na ich nazwy. Jakie to są pomysły, jakie nazwy, jakie propozycje?
Tak, panie redaktor, jak pani doskonale wie, wszystkie kluby w Radzie Miasta złożyły swoje propozycje, czyli mamy dwa ronda, a do każdego ronda po trzy nazwy. Koalicja Obywatelska złożyła swój projekt odnośnie nazw. Jest to na ulicy Terebelskiej z drogą krajową nr 2 rondo Unii Europejskiej i drugie rondo nowo powstałe na drodze krajowej nr 2 z Aleją Solidarności pułkownika Jana Kozietulskiego. To są propozycje radnych Koalicji Obywatelskiej. Natomiast boję się troszeczkę tej sesji, która będzie przed nami, ponieważ jest to taki temat Wydaje mi się, który niekoniecznie dotyczy mieszkańców, że mieszkańcy są z nimi zainteresowani nazwaniem ronda. Boję się, że nazwanie ronda przyczyni się do dyskusji niepotrzebnej na Radzie Miasta. Boję się, żeby nie wynikła z tego jakaś większa polityka, tak w cudzysłowie powiem. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Osobiście jestem po rozmowach z Białą Samorządową, jestem po rozmowach ze Zjednoczoną Prawicą. Jako koalicja szukamy rozwiązania, żeby uniknąć właśnie tej niepotrzebnej dyskusji na Radzie Miasta, aczkolwiek rozumiem, że każdy ma prawo zgłosić taki projekt i taki projekt ma prawo być procedowany, ale wydaje mi się, że w takim szerokim gronie i jeśli chodzi o to nazewnictwo, powinno być spotkanie wcześniej wszystkich klubów, znaleźć konsensus, jakiś złoty środek i po prostu nazwać te ronda, przegłosować.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Również dziękuję widzom, czytelnikom. Do zobaczenia.